Siemandero, ziomeczki, ja jestem Żelazny i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii sto widzów buduje. Jak widzicie, za mną jest sto widzów, którzy będą budować dzisiaj co? Domek na drzewie, czyli coś, na co czekaliście mega dużo czasu. Pisaliście mi w komentarzach, że chcecie, więc proszę bardzo, jest! Dokładnie. Jak widzicie, nasi widzowie dzielą się na dwie drużyny, czyli na drużynę czerwoną oraz na drużynę niebieską. No i te drużyny będą ze sobą rywalizować, każda z nich zbuduje sobie jedną wielkie, jedno wielkie w sumie, jedno wielkie, jeden wielki domek na drzewie. O, to chciałem powiedzieć. I mam nadzieję, że pójdzie mi dobrze, będą mieli dwadzieścia minut, a wy przed rozpoczęciem tego odcinka pamiętajcie o subskrypcji, łapeczce w górę oraz wbicie na mój prywatny kanał, gdzie dzisiaj o siedemnastej zero zero pojawi się odcinek, więc jeśli was tam jeszcze nie ma, subskrybujcie, łapkujcie i tam zostawcie też dzwoneczek na tym nowym kanale, bo tam się całkiem sporo dzieje. No i ty tyle, lecimy z budowaniem. trzy, dwa, jeden, start! Ruszyliśmy dwadzieścia minut do końca budowania jednego wielkiego, ogromnego domku na drzewie. To będzie mega epickie, jestem mega ciekaw, co wy tutaj zbudujecie, bo to jest ciężki temat. No, ja na przykład nie potrafię budować domków na drzewie, kompletnie się przyznaję, nie potrafię w ogóle budować domków na drzewie, więc nie chcę wam przeszkadzać zbytnio. Widzę, że drużyna y, niebieska wzięła się za sadzenie dżunglowych drzewek. Nie mam pojęcia po co, ale tutaj powstaje wielkie, epickie drzewo i ono serio będzie ładne z tego, co widzę. Tak samo drużyna czerwona, która buduje coś podobnego. Y, tutaj już jest pierwszy pień, tutaj powstają jakieś też pnie, czyli on będzie taki wielki, to drzewo będzie takie ogromne, ale mega szacun dla was, co be, jaki to będzie epicki projekt, jacie! I tu jeszcze trawa, ale ktoś ma dobry pomysł, szczerze mówiąc, ta trawa to jest, to jest serio niezła, niezła sprawa, więc szanuję za to. Czy wy widzicie tą spiralę? Czy co to jest? Coś tu... A, tu już domek powstaje, okej, jest już szacun, bo po dwóch minutach zaczął powstawać domek. U niebieskich nadal domku nie ma, chociaż tu chyba będzie. O, dokładnie, tu są jakieś zaczątki. Po trzech minutach normalnie budowania zaczynają tworzyć się temat odcinka, czyli te domki, a to drzewo to jest normalnie jeden wielki miszmasz, zobaczcie na to. Nie, dobra, nie, nie, niech będzie. Zobaczymy, jak tam będzie na końcu, bo macie jeszcze dużo czasu, więc ja na razie nie oceniam, ja po prostu będę patrzył i, i mówił, że fajne, a czy naprawdę fajne, to zdecydują widzowie w komentarzu, ponieważ wy w komentarzu pod tym odcinkiem decydujecie, która drużyna według was wygrała, ale pamiętajcie, że na końcu będziemy sobie jeszcze oceniać obie prace, także wtedy zdecydujecie, nie teraz, bo teraz jeszcze jakby budujemy, więc nawet nie ma co, bo jeszcze siedemnaście minut budowania, więc całkiem sporo. O, czy drużyna niebieska robi już piętra? Tak, zobaczcie, właśnie o to mi chodziło, jak myślałem o temacie o domku na drzewie, no bo spójrzcie, teraz dzięki temu będą mogli tutaj zrobić sobie jakieś mosty pomiędzy jednym a drugim, to będzie tak kozacko wyglądało. To powstaje kantorek do Knesa. Super! Nawet tutaj muszę zrobić kantorek do Knesa. Ja, ja rozumiem, że w tematach, nie wiem, hotel albo coś musi być kantorek do Knesa, ale w domku na drzewie, czy naprawdę wszędzie, nawet tutaj musicie szczelić kantorek do Knesa. Jesteście szaleni! Nie wierzę! O co wam chodzi? Nie, nie, ja, ja stąd idę, ja wiecie co? Ja sobie pójdę na koniec drogi, ja sobie tutaj stanę, ja się zabunkruję i wrócę do was, jak skończycie. Nie, to byłoby dziwne.
Nieważne. Okej, minęło już osiem minut, więc czas najwyższy sprawdzić, jak tam wam idzie. Drużyna czerwona powoli się już odbija od... Nie, no może nie dna, byli tak śre... byli na średniej półce, ale teraz widzę, że idą już w kierunku wysokiej półki, bo ten domek będzie wyglądać epicko i zapowiada się superowo, a drużyna niebieska, o, powiem wam, że jest trochę gorzej niż myślałem. Ej, wcześniej było lepiej, coś zepsuliście niebiescy, ej, naprawdę, jakby szło wam lepiej, teraz jakoś tak, taki miszmasz się trochę tutaj zrobił, ale nadal, nadal to jest fajna praca, tak samo jak u drużyny czerwonych. Aktualnie idziecie w łeb w łeb jak nic, serio, nie ma innej opcji. Klatka? Czemu to jest klatka? Kto to jest schowany? Czekajcie, klatka z ptakiem budował Bike Team Zachodnia? Okej, ale czemu to jest klatka? <gasps> Kaczka! Jest kaczka nasza kochana! Super! Ej! Połowa czasu już za nami, no i zobaczcie, jak to wygląda w tym momencie z góry. Według mnie jest git. Naprawdę, jest git. Spodziewałem się czegoś kompletnie innego, trochę gorszego, a wychodzi mega dobrze, więc serio, jestem mega zadowolony z tego odcinka i zobaczymy, co wyjdzie przez drugą połowę czasu, bo jeszcze sporo w sumie go. Wielka marchewka na drzewie. No dobra, kolejne bardziej szalone rzeczy. Tego to się kompletnie nie spodziewałem, a tu powstaje kolejna kaczka. Nie wierzę, co wy macie do tych kaczek? O co chodzi? Jacie, no, no dobra, kolejne dmuchane kaczki. Swoją drogą mam właśnie koło siebie, posłuchajcie, dmuchaną kaczkę, tak. Więc pozdrawiam wszystkie dmuchane kaczki. Tu jest nawet banan? Ej, ale banana na, na dachu domku, na drzewie, nie spodziewałem się kompletnie. Czajcie tą abstrakcję? Banan na dachu domku, na drzewie, to jest... To jest po prostu wyższy poziom. Nie, nie, idziemy stąd. Idziemy do drugiej drużyny, w której też powstaje logo McDonalda. Jak... Nie, co jest? Czemu takie rzeczy? Ej, no was ponosi, macie McDonaldy na drzewach. Tego się nie spodziewałem kompletnie, czajcie to? Wielki McDonald na drzewie. Wow, to jest najbardziej dziwna rzecz, jaką dzisiaj zobaczyłem. Oprócz kaczek oczywiście. Wow, ale fajny pomysł w sumie. Co jeszcze tutaj macie? Kantorek do Knesa, jak, jak zawsze. Szkoda, że nie na drzewie. Na drzewie był, byłby bardziej oryginalny. E, tu też jest McDonald's, z tego co widzę. A, a co jeszcze możecie zrobić? Zróbcie hot doga wielkiego, czy coś w tym stylu. Ja nie wiem, szukam jakichś naj, naj, najdziwniejszych pomysłów, jakie tylko się da. Robimy konkurs na najdziwniejszą rzecz na drzewie. Zobaczymy, kto wygra, która drużyna. A na razie według mnie wygrywa tutaj ten McDonald's. Co prawda ten jest bardziej skończony u niebieskich niż ten u czerwonych, więc póki co niebiescy wygrywają. Mają też kaczki i mają też jakiś wielki napis cola. Okej. Dobra, niebiescy na razie wygrywają. Czekamy na reakcję czerwonych i zobaczymy, czy coś przez te pięć minut się zmieni i co oni zbudują tutaj mega dziwnego. Czy tam będą okulary, czy coś w tym stylu? E, dobra, nie mam pojęcia. Zobaczymy zaraz. Kaczka, ale fajna! O jacie! Ale epicka kaczka! Nie no, czerwoni, niebiescy wygrywają jak nic, no kurde, czerwoni, dawajcie! Trzymam kciuki czerwoni, żebyście zbudowali coś mega dziwnego, bo niebiescy was normalnie jadą, jadą na maksa, no bo kaczka, no taka fajna kaczuszka, marchewka, banan, a wy co? No wy na razie tylko K F C i McDonald's i papuga. Ej, ludziska, dawajcie, to jest hot dog, dobra, jest hot dog, szanuję na maksa. Okej, zostało tylko pięćdziesiąt sekund, także sprawdźmy od góry, jak to wygląda. Jest to mega szalone, no zobaczcie, jak te drzewa są ogromne.
Śmiem twierdzić, naprawdę, jestem, chyba, chyba, chyba powiem prawdę, jeśli, yy, jeśli powiem, że to jest prawdopodobnie najbardziej szalone drzewo, jakie powstało w Minecrafcie. I to drzewo, i to drzewo. To są dwa najbardziej i jedne z największych e, drzew, jakie powstały w Minecrafcie. Najbardziej szalonych oczywiście, o to mi chodziło. A i są przeepickie, jacie, jak mi się to mega podoba. Superowa sprawa. Tu powstało jeszcze K F C, jedno, drugie. Tu powstało wielki, e, co, co to jest, frytki? Chyba frytki albo hot dog. E, tutaj jest papuszka oczywiście, papuszka z rogiem tym razem. E, dobra, niech będzie. E, tutaj też hot dog, no i e, co to jest w sumie? No dobra, nieważne, nie mam pojęcia, ale powstają tutaj epickie rzeczy. No i co? Odliczamy ostatnie trzy sekundy, także trzy, dwa, jeden, koniec budowania! Lecimy z ocenianiem waszych prac. Tak wygląda działka drużyny czerwonych, powiem wam, że jest mega szalona, a tak wygląda działka drużyny przeciwnej, czyli drużyny niebieskiej. Ciężko będzie zobaczyć wszystko, ale postaram się jak najwięcej wam pokazać, żebyście mieli jakiś wygląd, ogląd, znaczy tego wszystkiego i żebyście mogli ocenić w komentarzach, kto zbudował najlepiej. Dokładnie. Zaczniemy sobie może od drużyny niebieskiej i wejdziemy sobie do ich wielkiego domku na drzewie. O, czyli tu jest jakiś hotel, zobaczcie, jeden pokój sto złotych, czyli najwidoczniej jest to wielki hotel w drzewie. Całkiem spoko pomysł, kurde bele. Wchodzimy do środka, witam was wielkie pomieszczenie, w którym zbytnio nic nie ma, szczerze mówiąc, ale dobra, lecimy do góry, może tam coś ciekawego znajdziemy i może tam będzie jakieś fajne pomieszczonko, na przykład kantorek do Knesa, bo to jest chyba najlepsze pomieszczenie na świecie. Nie no, żartuję, już mam dosyć kantorków, naprawdę. Koniec z kantorkami od dzisiaj, koniec, naprawdę. Save żelaznego, o, z żelazem, epicko, fajny pomysł. No i tutaj zbytnio nic więcej nie ma, więc pójdziemy sobie do góry zobaczyć, czy tam jest jeszcze jakieś inne wejście i czy tam coś ciekawego jeszcze mamy. No i podekscytujemy się trochę tym domkiem od zewnątrz, bo jest epicki, no sami spójrzcie, no jest tutaj tyle rzeczy, wygląda tak superowo, znaczy wygląda trochę jak taki wielki chaos, ale mimo wszystko jest gites, no. Tu jest jeszcze drugi McDonald's, zobaczcie, tu był pierwszy na dole i tu jest drugi. E, tam powstało jakieś ko kolejne Mac- Co ty macie do tych McDonaldów? O co chodzi w ogóle? Pojęcia nie mam. Tutaj hot dogi, tutaj domki, ten jest całkiem ładny, aż chętnie do niego wejdę. O, patrzcie na tą willę, wow, to, to jest epicka, wchodzimy do niej. Wielka, nowoczesna chata, są łóżka, właściwie cztery i tylko i wyłącznie łóżka, ale za to widok jest nie z tej ziemi, przefajny. Zobaczmy, jak to wygląda w tej chacie, która jest w tym miejscu. Tylko którędy to się wchodzi? Chyba gdzieś tam tędy, musimy iść naokoło, tędy tutaj jakoś płotem i teraz tu drabinkami, jakie to jest mega skomplikowane, ale jest piękna chata. Wchodzimy do środka i mamy tutaj tylko łóżko znowu. Jakby to jest smutno, że dajcie wszędzie łóżko, a jakieś skrzynki, kurde, przydałyby się, co nie? Tych chat tu jest mega dużo i serio nie jestem w stanie każdej zobaczyć, ale widzicie chyba, jak to wszystko wygląda. No i jesteście w stanie po tym, co pokazałem, ocenić mniej więcej, co tutaj się zbudowało i która drużyna według was zbudowała lepiej. Chociaż nie czekajcie, jeszcze tutaj mamy coś fajnego. Dokładnie, tak, balkon żelaznego. Wow, mam swój prywatny balkon, ale fajnie. A ten balkon wchodzi do wstęp tylko dla żelaznego. Czy to jest jakieś moje, moje mieszkanko, czy coś w tym stylu? Chyba tak, wow, ale superowo. Tylko co ja tu mam? Mam tu łóżko i w sumie też tylko łóżko. Czemu wy wszędzie robicie tylko łóżka? O co chodzi? Gdzie są skrzynki? Gdzie są pozostałe rzeczy? No dobra, no to jak są tylko łóżka, to niech będą. Idziemy na dół, zobaczymy, czy tam coś na dole jeszcze ciekawego jest. Chociaż chyba nie ma, to są jakieś kolejne balkony, tu są jakieś zejścia. No i w sumie powiem wam, że jeśli chodzi o to drzewko, To byłoby już na tyle. Znaczy tu jest jeszcze kilka domków takich mniejszych, jak widzicie, ale nie, nie zdążę zwiedzić każdego, bo jest ich pełno. Także lecimy do kolejnej drużyny, czyli do drużyny czerwonej, sprawdzić, co oni tam ciekawego zbudowali. No a tutaj przede wszystkim mamy jeszcze większy chaos niż wcześniej, ale wejdziemy sobie do środka i zobaczymy, czy mamy chociaż w środku to ogarnięte. Sprawdzimy to zaraz. Jeśli chcesz wejść, musisz subować żelaznego. Dokładnie, także mam nadzieję, że subskrybujecie mnie na moim nowym prywatnym kanale, a my wchodzimy do środeczka. Wow, pełno lian, normalnie jakby to wszystko było opuszczone. E, tutaj jakieś pomieszczonka pierwsze, łóżeczka, e, kantorek żelaznego, kantorek żelaznego, ej, w sumie tego to jeszcze nigdzie nie widziałem. Fajnie, fajnie, fajnie. Do góry mamy chyba salon, czy coś w tym stylu. Jakąś drabinkę, która wchodzi aż na samą górę. A co tam jest? O, kolejna sypialnia, ale tu jest w ogóle mega fajnie w środku, spójrzcie. Serio, chciałbym w takim domku zamieszkać, bo jest tutaj taki fajny klimacik, mega mi się to podoba, naprawdę. Ale zobaczmy, co jest do góry, a do góry mamy chyba kolejną sypialnię. Nie, tym razem to jest salon, dokładnie, jest kanapa, tutaj jest miejsce na komputer, ale nie ma komputera, trochę szkoda, ale jest biurko za to, no dobra, niech będzie. Wyjście na e, kaczkę, wyjście do kaczki, super, możemy tu ją karmić, okej? No i kurde bele, powiem wam, że chyba jeśli chodzi o te pięterka, to byłoby na tyle. Idziemy jeszcze niżej obczaić, co tam jest. Właściwie wyżej bardziej, bo wyżej mamy K F C, mamy jakieś dziwne minki uśmiechające się, z którymi nie mam pojęcia, o co chodzi. To jestem ja? Naprawdę to wygląda jak żelazny, nie, nie do końca, ale, ale okej, niech będzie. Są hot dogi i tutaj jest jakieś wielkie pomieszczenie, do którego chciałbym wejść i zobaczyć, co tam w środku jest. Więc wchodzimy przez okno, bo jakby to inaczej, dokładnie. A tutaj mamy chyba restaurację, łoho! Na dole pewnie jest jakaś kuchnia albo recepcja, czy tam bar, ale nie ma jednak tej recepcji. Ej, to gdzie? Gdzie się zamawia? Ej, halo, gdzie jest jakaś kuchnia? Przecież trzeba to jakoś robić, te zamówienia. Tu jest zejście, ale kuchni jak nie ma, tak nie było. E, no trochę słabo w sumie, no dobra, nieważne. Wchodzimy do sejfu chyba z żelazem, no dobra, i przechodzimy tajnym przejściem aż do balkonu, czy jakiegoś rozgałęzienia dróg, które nigdzie nie prowadzi, e, okej. Tutaj jakieś kolejne chaty, całkiem fajne, ale szkoda, że nie zrobione, nie skończone właściwie nawet. E, tutaj jeszcze jakieś inne kolejne mościki, które prowadzą do kolejnych chat. No i ogólnie, jeśli chodzi o pracę czerwonych, to byłoby chyba na tyle. Sami widzicie, jak ona wygląda, chyba jesteście w stanie potem ocenić, która była lepsza. Ja jestem w stanie ocenić, więc wy chyba również. Jeszcze tutaj mamy jakiś domek. Ej, to możemy do niego jeszcze szybko wejść. Tylko co tu jest? Gdzie tu się wchodzi? Tu nie ma wejścia w ogóle. Ej, ludziska, tak nie może być. A może to... A dołem się wchodzi. Dobra, nieważne. Budował Trollus. Pozdro. Pozdrawiam cię również, Trollusie. Wchodzimy do środka i mamy tutaj tylko i wyłącznie żelazo. Nie, no to spoko. Z jednej strony bardzo prestiżowe wyposażenie, ale z drugiej trochę pusto, co nie? Chociaż żelazo samo mi starczy do domku. Chciałbym kiedyś zrobić taki domek cały z żelaza i zrobimy taki challenge kiedyś, naprawdę. sto widzów buduje tylko z żelaza, to byłoby przeepickie. Ale dobra, mam nadzieję, że w takim razie jesteście już w stanie ocenić, która drużyna według was spisała się lepiej. Czy drużyna czerwona, czyli ta oto praca, czy drużyna niebieska, czyli drużyna z tą pracą. Więc napiszcie w komentarzu koniecznie, która według was zbudowała to lepiej, a my widzimy się już jutro w kolejnym odcineczku i widzimy się dzisiaj o siedemnastej zero zero na moim nowym prywatnym kanale, do którego linka macie w karcie oraz w opisie. Także wbijajcie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Do jutra, pa pa!